No pomysł e, uważam, że bardzo dobry, no, bardzo dobry. Od wielu lat e, udawało nam się zwyciężać w takich e, zawodach, ale w kategorii juniorskiej i ciągle mówiło się, że takie zawody dobrze byłoby rozegrać w takiej formule właśnie już w kategorii e, seniorów. No i doczekaliśmy się. Myślę, że to będzie, to będą bardzo fajne, bardzo fajne zawody e, z fajną formułą i, i jak tu dzisiaj mogliśmy usłyszeć, no plany są e, wieloletnie, także też to bardzo cieszy. Pewnie tak, no każda konfrontacja z, z przeciwnikiem, który zapewne na, na nas będzie czekał, bo przecież są to drużyny, które mają w swoich szeregach e, kapitalnych zawodników e, i za chwilę będziemy się ścierać e, gdzieś na innym, na innym terenie. Także to jest, e, to jest e, fajne i myślę, że będziemy ka- na pewno z tego wszyscy korzystać. Chcielibyśmy z pewnością, no każdych zawody e, chcemy wygrać i, i, i myślę, że e, wszyscy myślą tak samo. No, wygrać może jeden, mam nadzieję, że to będziemy właśnie my.